Uch! Wyzwania smakują lepiej. Twój ruch.
Nie, chyba już nie chcę w to grać. Ciągle myślę o tej sprawie z Ali i Kirą.
Przyznaję, na początku byłem rozczarowany, ale jeśli chcesz być z Kirą, a nie z Ali, akceptuję twój wybór.
Ale ja nie chcę być z Kirą, wolę być z Ali.
Uch, całe szczęście, bo tego bym nie zaakceptował.
O, hej Ali!
O, co słychać?
Chcecie porozmawiać sami?
Tak, mógłbyś?
Spoko. Przy tym stoliku chyba nikt nie siedzi.
To... Widziałaś wieżę zrobioną z frytek? Nazwałem ją wieżą Ziemniajfla. Wcześniej to brzmiało zabawniej.
Dobra, może nie zachowujmy się dziwniej niż zazwyczaj. <laughs> Pocałowaliśmy się i było super.
Bardzo super.
Okej, bardzo super.
Magicznie bym rzekł.
Dobra, było bardzo super i magicznie. <laughs> Ale problem w tym, że wybrałeś Kirę. Pozostańmy przyjaciółmi i partnerami i udawajmy, że to się nigdy nie stało.
Nie mogę udawać, że to się nie stało. Ali, ja chcę być tylko z tobą.
O, czyli że zerwałeś z Kirą?
Wiesz, nie, jeszcze nie.
Pa, Austin.
Kurczę, stary. Zjedz frytkę. To poprawi ci humor. Najpierw Ali, a teraz frytki? Musisz psuć wszystko, czego się dotkniesz?